Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie.
Odbędzie się to na Fame MMA.
No dobra, po pierwsze ja chciałem zakończyć tą jego piękną historię w tej federacji, spuszczając mu w pierdol. Po drugie, to sam mnie zaczepiałeś, wysyłając jakieś troll donaty i chciałeś nas trollować. Więc po co ty pierdolisz, że kurwa ja ciebie zaczepiam w social media?
W końcu strollowany.
No i chciał nas trollować, no i tak nas trollował, że mu wpierdolę kurwa za te kurwa 6 dni.
Żebyś się nie zesrał, podszedłem do ciebie na górze, spojrzałem ci face to face, byłeś zesrany. Spytałem, dlaczego zszedłeś w limit 102 kilo, kiedy wiedziałeś, że ważyłem 118 przed przyjęciem walki i generalnie jestem teraz w mega jakimś okresie dla mnie szoku przygotowawczym, gdzie dzisiaj jestem tak nażarty soli, że czuję tą sól cały czas i mam dużo tej wagi do zbicia.
No ja mam wyjebane w twoją wagę, możesz ważyć 130, możesz ważyć 120, 140, tak ci wpierdolę.
Generalnie
Chuj na to kładę, kurwa, więc wchodź se, waż se ile chcesz i tak przyjmę tą walkę. Ja mam wyjebane w ciebie po prostu.
Maciej, byłeś tak bohaterski,
W twoją wagę mam wyjebane.
odgrażałeś się mojemu przyjacielowi, że tak samo mu wpierdolisz, jak stanął w mojej obronie. A przyznaj się, gdzie uciekałeś w klubie Kubano?
Jakiemu przyjacielowi? Jakiemu przyjacielowi?
Gdzie uciekałeś w klubie Kubano w Warszawie? W Kubano, pamiętasz, gdzie uciekałeś?
A ty
Pamiętasz, gdzie uciekłeś?
mówisz o typie, który zaczął mnie nagrywać i do mnie podszedł. I chciał się bić ze mną i solówkę chciał ze mną walić.
Tak, mówię o tym typie. Tak, tak, tak.
No to fajnie, że właśnie w tym dniu podpisałem kontrakt i nie chciałem po prostu, żeby jakaś krzywa akcja wyszła.
Schowałeś się w kiblu jak zwykła pizda.
Nie chciałem, żeby krzywa akcja wyszła, kurwa, bo w tym samym dniu podpisałem kontrakt z federacją i co mam walić, kurwa, solówę z typem, który mnie nagrywa jeszcze, który widocznie typowo dla atencji co zrobił.
Mhm.
I dla mnie była mega beka, bo ja zacząłem go wyzywać, szedłem na dół, a ten twój, kurwa, przygłup, kurwa, nawet za mną nie poszedł.
Powiedział... Stary, to był mój przyjaciel, któremu powiedziałeś, że mu wpierdolisz, jak stanął w mojej obronie.
Naćpany, kurwa, i najebany, kurwa, 1,60 m wzrostu bym mu raz wypierdolił, bym go zabił, więc powinieneś podziękować.
To czemu nie poszedłeś na tą solówkę? Dlaczego poszedłeś do toalety?
Bo, kurwa, podpisałem kontrakt z Fame MMA, kurwa, i byłem trzeźwy w tym wieczorze.
Okej, nie ma sensu z nim się kłócić. Ty zawsze próbujesz wyjść na swoje...
Jakbym był podpity, bym podszedł i mu wypierdolił, ale już byłem trzeźwy, byłem sam, byłem z dziewczyną swoją i generalnie, no co, no nie chciałem robić burdy. Tyle.
Jak twój przyjaciel dostawał listwo od Casio na Casio Streamie, to też byłeś pijany, miałeś podpisany kontrakt, ty zawsze próbujesz jakoś wydostać się z problemów i niczego nie potrafisz w życiu wziąć na klatę, człowieku.
Aha.
Zachowujesz się jak pizda.
A jakbym nie potrafił niczego wziąć w życiu na klatę, to na przykład bym nie przyjął tego starcia z tobą, gdzie kurwa ja nie trenuję, a ty gadasz, że 2 czy 3 lata trenujesz, kurwa, i tak ci wpierdolę, będę 2 tygodnie trenuję i to mi wystarczy. Chyba że kurwa przez te 2 lata w jakiegoś ninja, kurwa, się zamieniłeś w klasztorze Shaolin, kurwa, bo inaczej to kurwa nie masz szans. Kurwa, ten twój styl modliszki, kurwa, jak widziałem, ja mam nadzieję, że trochę polepszyłeś swoje umiejętności, bo jakbym tak z bliska zobaczył styl modliszki, to ja bym padł, ale kurwa ze śmiechu, kurwa.
Nie wiem, widzowie, macie... Ja sam się z tego śmiałem, sam mówiłem, że walka z bonusem to jest dla mnie wstyd.
No to ja się cieszę, że twoje zdolności się poprawiły, no bo to twoja jedyna szansa, nie?
Maciej, ty zawsze byłeś świetnym mówcą, mało w życiu co pokazałeś.
Była.
Na walce z Don Casio też dostałeś pierdol. Zawsze jesteś taki bohaterski.
A jedyne co potem możesz spierdalać do toalety i chować się tam 30 minut i potem grzecznie wychodzić z klubu.
Nie, to jest zupełnie inaczej. Jak Don Kasjo mnie wyzwał, od razu przyjąłem wyzwanie, więc nie wiem, co ty pierdolisz, kurwa, że uciekam przed wyzwaniami.
Mówiłem o tym przyjacielu.
No myślę, że już w tym momencie to jest oczywista sprawa, że bardzo dobrze się stało, że ta walka została dodana do karty gali Fame MMA 7, ponieważ będzie się działo.
Myśli, że wygra z każdym, rozjebie każdego, jest najbardziej bohaterskim człowiekiem w tym kraju. Jak to Maciej. Szkoda, że przestałeś bić wszystko w siebie, co tam miałeś pod ręką i spadłeś, jesteś taki trochę niedożywiony.
No lepiej być grubym petem, nie?
Ha, lepiej być grubym niż bić wszystko w dupę i nie potrafić się zabezpieczyć i ginekomastia level hard tam była, widziałem w na plaży.
Aha, no to spoko.
Ha, fajne cycuszki.
No lepsze niż twoje. A ty teraz do walki w koszulce czy bez wchodzisz, bo nie wiem.
No, dzięki. Bez koszulki zawalczę, chuj tam w ludzi.
Bez koszulki wchodzisz czy w koszulce?
Bez koszulki z tobą zawalczę.
A, no to zajebiście. To muszę uważać na twoje cycki, żeby tam,
No.
No to
No ja muszę na twoje.
żebyś mnie nie podduszał nimi.
w takim razie będzie uczta nie tylko dla fanów MMA, ale i dla pań, i dla panów.
W porządku.
Wiadomo, o co chodzi. Ponieważ mamy ograniczony czas, powoli musimy kończyć, ale chciałbym, żeby jeszcze Maciek w tym momencie w swoim charakterystycznym stylu powiedział parę słów, no bo już za 6 dni spotkacie się w oktagonie, więc co masz w tym momencie jeszcze do powiedzenia swojemu przeciwnikowi?
No pecie, szykuj się na wpierdol 5 września. No zobaczymy, no jak ci najebie.
Zobaczymy, byczku. Nie mogę się doczekać.
Ja też nie mogę się doczekać.
Ja nie miałem nigdy konfliktu. Zaczepiłeś mnie, wyzywałeś mnie, ubliżałeś mi. Zobaczymy, co się stanie w oktagonie. Jestem ciekaw.
No ja wiem, co się stanie. No pierdolę cię w pierwszej albo w drugiej rundzie.
Chuderlaczku, chuderlaczku, zobaczymy. Czekam na to, czekam.
No ja też. I na przelew po tym, po walce.
Chcielibyśmy wiedzieć, jak to wygląda. Mhm.
To wygląda tak, że nie chciałem po prostu pokazywać, że trenuję, żeby on nie trenował.
Ja wiem, jak on trenuje, mogę ci tutaj pomóc w tych przygotowaniach, bo wiedziałem, że ty prezenty lubisz, ostatnio mi dałeś.
Nie. Ty jesteś takim debilem, że myślałeś, że ja nie zauważę, co ty tam masz w tej reklamówce.
To też mam dla ciebie prezencik tutaj. Ale dobra, mam dla ciebie prezencik, poczekaj.
No, stary. Już mogłeś to w jakiś kartonik zapakować, a nie w worku foliowym.
Tutaj kolega może podać dalej do przygotowań. Ale to nie wszystko.
Dobra.
Ale zobaczcie, jakie dobre chłopaki, że podały dalej, mogli zatrzymać. Ale Hassan i Lupa widać sportowcy. A tymczasem hejter właśnie wziął łyka. Nie wiem, czy widziałeś, Tomku, nie wiem, czy widziałeś, co się właśnie wydarzyło.
Dobra, tutaj masz na popite, proszę bardzo.
Ale stary, żubrówę to już mogłeś belwederka jakiegoś wziąć.
Jeszcze to możesz mu dać.
Patrz, patrz, a zobacz, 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 z czego się nauczyłem, patrz.
Baw się dobrze, tak jak lubisz. Tak jak lubisz, baw się dobrze. Walnij sobie.
Ostatnio na treningach, patrz, czego się nauczyłem.
Co robiłeś na treningach?
Drodzy Państwo, to jest absurdalna sytuacja.
No właśnie tak trenujesz. Tyle w temacie. Jeszcze sobie... A.
Hejter, hejter, błagam, ten stół to będzie trzeba
Ale żeś kupił najtańsze, no mogłeś chociaż
Takie,
wyprać.
belwederka jakiegoś...
jakie lubisz, jakie pijesz, dlatego takie ci wziąłem.
Nie, no nie masz, patrz, pokazać ci, jaką ja piję, patrz. Ja taką piję, pa, pa.
Taką się pije, a nie jakąś najtańszą. Kasy nie masz? Na Fame MMA musiałeś zawalczyć, żeby kasa przyszła?
No, z tego co wiem, no to pijesz takie najtańsze, więc no teraz na pokazówę tutaj, na pokazówę teraz tutaj.
Stary. Masz, weź sobie. Przed kolegami się pochwalisz, że cię stać. Masz, ja nie potrzebuję.
Dobra, opiję swoje zwycięstwo, jak ci łeb rozjebie 5 września.
Dobra, wypij sobie, wypij sobie.
Najwyraźniej hejter jest zrobiony z butelek. No.
Myśleć, że to jest przewaga, ale 2 czy 3 kilo to naprawdę nie mówimy tutaj o przewadze warunków fizycznych. Nawet dobrze, to jest chyba mój pierwszy zawodnik, gdzie jestem najbardziej zbliżony. Znaczy w sumie nie, bo rafonix był bardziej zbliżony do mnie.
Jak nie robi różnicy? Spytaj Polaka, przecież 3 kilo to jest diametralna różnica.
Adrian, jak się do tego odniesiesz?
O!
Sorry, nie słuchałem.
Powiedział, że dla ciebie 3 kg to jest różnica nie do przejścia, że to, co Dawid mówi, że to jest betka.
No to zróbmy na moją korzyść. Jak na moją korzyść mają być te kilogramy, to nie ma problemu, no ale wiesz, o co chodzi. O, na jego...
Chodzi o wyrównanie zasad.
Ja wiem, no tak, ja wiem, o co chodzi, no. Wiesz.
Amadeusz?
No w końcu się przyznał.
No to skoro nie robią ci takiej różnicy, tobie nie robią różnicy, to dawaj w 70 się bijemy. To są tylko kilogramy. Tylko 3, 4, 5.
No mi robią różnicę, no bo...
A mi też robią, moja naturalna waga to 71 kilo, specjalnie dla ciebie.
71, tak?
70, szczerze, 74 kg to moja taka, gdzie się najlepiej czuję, optymalna taka na co dzień waga 73-74. Specjalnie dla ciebie jest waga 77 kg.
O kurczę, to czuję się zaszczycony w takim wypadku.
Czuj się zaszczycony. Nikt nie powiedział, że to będzie na twoją korzyść.
Ale przynajmniej w końcu się przyznałeś, że jesteś obsrany, walczysz w wyższej kategorii wagowej.
Gdzie ja to powiedziałem, że jestem obsrany? Ale z czego mam być obsrany?
No powiedziałeś, że skoro to na twoją korzyść, to przecież...
Mam być obsrany czego? Że wygrałem już z tobą raz i wygram drugi? Czego mam być obsrany?
No, a tam wygrałeś.
Wiesz, jakbyś ze mną wygrał, to wtedy mógłbym coś myśleć. Wygrałem z tobą raz i tyle. No, nie mam być przed czym obsrany. Wychodzę drugi raz z tobą do walki. Czego mam być obsrany? Co ty w ogóle świrujesz, Pawiana?
No to skoro nie jesteś obsrany, to kurwa mogłeś wyjść normalnie w open, mamy konflikt, chcesz się napierdzielać, a ty jesteś taki.
Nie jestem. Walczymy w 77.
Jakoś do Hasana na przykład wszyscy mają teraz pretensje o te skrętówki, a jak ty dajesz 1000 warunków, to i tak cię wszyscy poklepują po ramieniu.
Ale jakie warunki?
Jak mężczyzna powinieneś wyjść, skoro mamy konflikt i się bijemy, a nie jak nie schudnę 20 kilo, to nie będziesz się bił.
Wyszedłem, podszedłeś
Ja niedawno ważyłem 90.
na Fame MMA, już? Na Fame MMA 5 podszedłeś do mnie, spytałeś, czy walczę z tobą w 77 kilo. Powiedziałem, że tak, to są twoje warunki, walczymy w twoich warunkach. Koniec tematu.
No spytałem, bo...
Poza tym przegrałeś, więc ty teraz nie powinieneś mieć żadnych swoich warunków, bo przegrałeś.
A tam przegrałem, no dobrze.
Przegrałeś i tyle. Taka jest reakcja.
No jest tak napisane, ale przegrałem tak samo jak Kasjusz swoją walkę, ale była wyrównana tam.
Jednogłośną decyzją. Jest jednogłośną decyzją. Jednogłośną decyzją. Ale świeże, jakby była wyrównana, to kursy nawet by były inne. No wariacie, to by było, nie wiem, no to nie było 50 na 50. A jest 1,50 na mnie.
Ale co to ale bukmacherzy się regularnie mylą.
Nie, ale tam wchodzą pieniążki w grę, więc jednak ludziom zależy, żeby dobrze obstawić.
No nie, regularnie, znaczy poprzedni bookmacher regularnie się mylił.
Boli cię to. Dobrze, do czego pijemy? Zakończmy to.
I zresztą w poprzedniej naszej walce to ja byłem faworytem, a jakoś się pomylił bookmacher na przykład.
Zakończmy to, bo nie widzieli po prostu, na co mi stać. Zakończmy to, co jest najważniejsze.
No teraz nie wiedzą, na co mnie stać.
Walczymy w twoich warunkach 77 kilo, które sam chciałeś.
Nie, to nie są moje warunki, to są twoje warunki.
I teraz...
Ja chciałem wyżej się bić mimo wszystko.
Czyli nie chcia... Ale ty chciałeś wyżej się bić w kwietniu tego roku, wariacie, gdy już trzeba było podpisać umowę. 77 kilo chciałeś. W październiku, gdy rozmawialiśmy, przyznałeś rację na swoim live'ie.
Dobra, przyznałeś się.
Jest.
Dobra, co ty będziesz teraz tutaj tłumaczył? Przyznałeś się, że się boisz bawić w wyższej kategorii?
Gdzie się przyznałem?
Spoko, fajnie, że się przyznałeś. Gitara.
Gdzie się przyznałem? A, zresztą widzicie, no taka jest z nim gadka, no nie ma z nim żadnej gadki, dlatego właśnie nie dyskutujemy, dlatego też na face to face też nie było dyskusji, dla mnie to jest pełna koncentracja na walce i tyle, nie ma tutaj co dyskutować.
No dobrze, Amadeusz. No dobrze, Amadeusz, bo to... Adrian, od samego początku trenujesz z Anzorem Azijewem, czyli jednym z najlepszych w swoim fachu. Czego poza matą nauczył cię Anzor?
Przede wszystkim pokory, szacunku do przeciwnika i szacunku do tego sportu.
Amadeusz, widzę, że od razu jak to usłyszałeś, zacząłeś się masować po oczach, po głowie. Co... Rozumiem, że to nie jest coś, w co ty wierzysz.
No to zajebisty cwany list, to jest kalkulator. No, przekalkulował, no skoro zgrywa Conora McGregora, jeszcze tam przegrał, to wiadomo, spadnie fala hejtu, zgrywa pokornego, udaje kogoś, kim nie jest, no to po prostu, wiesz, ludzie nie lubią cwaniakowania i kozaczenia, tak? Więc przekalkulował sobie, że bardziej opłaca mu się udawać pokornego. I tak też robi, nie? Wiedziałem, jak już spytałeś o co, czego to go nauczył, to już wiedziałem, że to będzie pokora, pokora, jeszcze raz pokora. A widać było pokorę po naszej ostatniej walce. Czy to w tym mediarumie, czy nawet bezpośrednio po ogłoszeniu werdyktu, gdzie nawet ja, pomimo...
No tak, ale on ci oddał. Ten policzek był oddaniem za twój policzek, czy nie? Czy...
No dobrze, no ale później w mediarumie łaził, prowokował, a jak do niego przyszedłem, to tam uciekał i krzyczał. Tam z daleka, coś tam. Bez sensu, wiesz.
To jest bardzo ciekawa sytuacja.
No to gówno, to nie jest pokorny człowiek.
Adrian, Amadeusz zarzuca ci, że ty...
Moje umiejętności, jak nie stoją w miejscu, tak samo podejście do życia i ogólnie do tego sportu. Kolejna kwestia, no Amadeusz często zdradził ostatnio, jakie tam sobie książki czyta i to są książki takie, dzięki którym on staje codziennie przed lustrem i wymawia sobie, że jest najlepszy, jest zwycięzcą. Tak, to są te książki, które ostatnio jedną z nich wymieniłeś, ale daj mi, ja ci nie przerwałem.
Nie, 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 psychologia i tak...
Zaraz powiesz.
Dobrze.
Słuchaj, poza tym, że mówisz, że jakiś jesteś, że wygrasz, że to trzeba, za tym jeszcze muszą stać czyny, bo nie staniesz się milionerem, mówiąc, że jesteś milionerem. Ja jestem za tym, że trzeba pokazać swoje prawdziwe ja, prędzej czy później to i tak wychodzi. Wydaje mi się, że to, co kiedyś pokazywałem, to nie byłem ja do końca. A teraz przez ten cały okres, kiedy Tak zderzyłem się z rzeczywistością, że to nie ja jestem panem świata, że to nie ja jestem najlepszy. Zauważyłem, że są ważniejsze aspekty niż kozaczenie, a wydaje mi się, że Amadeuszowi tego brakuje i przydałoby mu się to. Lekcja pokory, nie ja jestem od tego, żeby mu ją dawać. Myślę, że on sam kiedyś dojrzeje. Masz dzieciaka, stary, wiesz, fajnie by było też pokazać mu w przyszłości, że jego ojciec jest spoko gościem, nie tylko krzyczy i obrzuca się gównem z innymi, bo ty z każdym swoim przeciwnikiem się obrzucasz gównem. Ja staram się jednak dojrzeć do tego i pokazać, że potrafię do przeciwnika podejść z szacunkiem. Do ciebie, nie wiem, czy pamiętasz, pierwsza konferencja przed naszą pierwszą walką. Ja byłem cały czas grzeczny, spokojny. Obejrzyj sobie tą konferencję, pierwszą naszą konferencję, jaką mieliśmy wspólną. Zobacz, jak ja się zachowywałem. Byłem tam grzeczny, spokojny. Dopiero przy drugiej konferencji się odpaliłem, bo żeś mnie wyzywał od dziwek, od szmat, od śmieci. Dopiero wtedy się odpaliłem, bo nie będę sobie pozwalał, wiesz, pluć w twarz komuś takiemu jak ty, szczególnie, że tak naprawdę wszystko to, co masz, no zawdzięczasz mi i temu całemu konfliktowi. Ja byłem już tutaj, wcisnąłeś się do tego fame, zdaję sobie sprawę, że chcesz tu być. Mi to tak naprawdę nie przeszkadza. Możesz sobie walczyć, możesz nie walczyć, mnie to nie interesuje. Chcę z tobą zakończyć raz na zawsze ten konflikt, chcę, żeby to było już za nami i mam nadzieję, że jeżeli moja ręka będzie podniesiona ku górze, nie będziesz już spekulował mojej wygranej i pójdziemy po prostu w swoje strony.
Amadeusz, jak się odniesiesz do tego płomiennego monologu?
No cóż, nie wiem, od czego zacząć tak naprawdę, bo trochę tego było.
W paru słowach, w paru słowach.
A czemu? On mówił z 5 minut, może też chcę pogadać sobie. Nie no, ale to może zacznę od tego, że on powiedział, że nie stanę się milionerem, wmawiając sobie, ja mówiłem, że czytam książki z psychologią, ma na myśli afirmacje, autosugestie, że sobie wmawiasz takie rzeczy, a to, o czym ja mówiłem, to jest na zupełnie inny temat. Czytam książki, tak samo powiedział, że nie staniesz się milionerem wmawiając, tak samo mówiąc i bredząc takie rzeczy, jak on gada, nie staniesz się mądry, będąc debilem, tak? Słuchaj, bardzo wyważona odpowiedź, Adrianku, jak zawsze pokazałeś klasę. Podkreśliłeś też, jak wspaniale zachowywałeś się na pierwszej konferencji. Chodzący wzór do naśladowania. Drogie dzieci, proszę brać przykład z Adrianka. No i tyle. No i myślę, że i tak mimo wszystko jednogłośną decyzją Adrian Polak-Polański. No i cóż mogę więcej powiedzieć.
Dobrze, Wojtku.
Pozerstwo, pozerstwo i kłamstwo i manipulacja. Zaczął gadać o książkach z psychologii, a manipulacją to właśnie on świetnie się posługuje, czego przykładem był ten monolog, który przed chwilą nam przedstawił.
Face to face'em w takim razie. Wojciech Gola kontra Dawid Malczyński. O tak.
Bardzo dobrze, moi drodzy, a więc na konferencji momentami na śmieszno, momentami na poważnie. Tutaj widzimy, nikt ręki ani nogi odstawiał nie będzie. Wojciech Gola kontra Dawid Malczyński to jedna z 10 walk, którą zobaczycie na Fame MMA.